Nawiązujemy do seminarium pierwszego w Polsce interdyscyplinarnego seminarium otwartego dla wszystkich, które profesor Goettel, tutaj widoczny na portrecie Walery Goettel, były rektor Akademii Górniczo-Hutniczej, prowadził przez wiele lat i staramy się już dwudziesty drugi rok rozwijać właśnie spotkania z ciekawymi ludźmi z rozmaitych dziedzin. Chcę tu podkreślić różnych dziedzin techniki. Jest to promocja osiągnięć w pierwszej kolejności oczywiście pracowników Akademii Górniczo-Hutniczej, ale zapraszamy także kolegów z rozmaitych innych uczelni, nie tylko technicznych, nie tylko z Krakowa, z całej Polski. Można powiedzieć, że to jest jedyne w Polsce takie forum, w którym wykładowcami są specjaliści z większości, można powiedzieć wszystkich większych uczelni akademickich w naszym kraju. Poza tym od czasu do czasu udaje nam się pozyskać także znakomitych specjalistów z Polonii. Poza naukami technicznymi są reprezentowane wszystkie inne nauki przyrodnicze, zastosowanie, prawda, prozdrowotne w medycynie, w rolnictwie, no także oczywiście szeroko bardzo traktowana problematyka środowiskowa, powiązanie ochrony środowiska z ochroną zdrowia, z podstawami gospodarki, no, między innymi w sferze produkcji żywności, ale w ogóle zabezpieczenie, można powiedzieć, surowcowe dla gospodarki narodowej i odpowiednia jakość życia, powiązanie z ochroną zabytków. Ten wątek kulturowy jest stale obecny w naszym programie. Tutaj to spotkanie z, z tak no, wspaniałym reżyserem światowej klasy, jakim jest pan Andrzej Wajda, było jakby ukoronowaniem tego, co właściwie zainspirował też profesor Goettel, tworząc klub Technika i Humanisty, czyli humanizacja techniki konsekwentna, nie na pokaz, jak się to mówi, ale na co dzień. I tutaj różne są tego przejawy, no chociażby, chociażby ten piękny wystrój, który, prawda, charakteryzuje tą uczelnię i wyróżnia spośród innych uczelni, myślę nie tylko technicznych, prawda, no w ostatnim czasie chociażby, prawda, wiele nowoczesnych rzeźb tutaj na kampusie, prawda, A G H, czy rzeźba świętej Barbary, prawda, patronki górników, czy te, powiedzmy, tutaj też witraże różnego rodzaju piękne także i pod względem artystycznym wyroby, które są eksponowane w Muzeum A G H, no czy wreszcie przecież znana od wielu pokoleń rozwijana działalność kulturowa, prawda, poprzez różnego rodzaju zespoły, prawda, z zespołem Krakus, Balet Form Nowoczesnych i tak dalej. Więc oczywiście ja tutaj nie chcę tego wyliczać, chcę tylko do tego nawiązać, że to nie było przypadkowe, że no właśnie w A G H Doszło do spotkania z panem Andrzejem Wajdą i tej głębokiej refleksji z perspektywy ponad pięćdziesięciu lat, od czasów, kiedy był studentem, kiedy zaczynał tą, prawda, tak twórczą drogę, prawda, tak ważną dla polskiego filmu i teatru i tak wysoko ocenioną w świecie. Więc myślę, że to dla młodych ludzi szczególnie była niezwykle ciekawa refleksja, nie tylko z punktu widzenia historii, prawda, ważnych dziedzin naszej kultury, ale właśnie jako pewnego rodzaju zachęta do pójścia tą drogą, która stanowi o tym, że życie człowieka jest ciekawe, że no, jest to pewien model, ja myślę, taki też i interesujący w sensie no, pewnego rodzaju modelu na życie. I wreszcie tutaj sądzę, że też bardzo interesujące jest to powiązanie, chociażby dokumentacja bardzo nowoczesna technicznie, inscenizacji, prawda, Wesela w reżyserii Andrzeja Wajdy przy pomocy supernowoczesnej techniki, prawda, cyfrowej. Więc znowu pewnego rodzaju, jak się to mówi, styk kultury i nowoczesnej techniki. I, i właśnie chcę powiedzieć, że ten wątek kulturowy będzie dalej także obecny. Mam obietnicę na następny semestr. Wszystkich serdecznie zapraszam od początku marca. Co sobotę będą urozmaicone tematycznie wykłady i między innymi też mam obietnicę no, znanego i cenionego, prawda, aktora, reżysera pana Stuhra. Spotka się tutaj, prawda, więc zachęcam do udziału w tym spotkaniu. Również mam z Polonii obietnicę między innymi mojego kolegi profesora Sorbony Zbigniewa Wołkowskiego. Myślę, że to dla nas z dwóch względów jest sympatyczne. Po pierwsze, że mimo że się urodził na obczyźnie, pięknie włada naszym językiem, a po wtóre, że przypomni o no, najbardziej genialnej kobiecie i to Polce, bo Skłodowskiej Curie. I to okazja specjalna, rocznica drugiego Nobla. Jak wiadomo, jedyna kobieta, która dostała, prawda, zresztą w ogóle jedyny człowiek, dwa Noble w zakresie nauki, bo był jeszcze profesor Pauling, ale on dostał jeden Nobel z nauki, drugi w zakresie działalności pacyfistycznej. Poza tym profesor Wołkowski będzie mówił nam o pięciu Noblach rodziny Curie. Znowu nie tylko ciekawa refleksja, ale jaki był wpływ no, inspiracji Polki, prawda, na naukę światową i pośrednio na technikę, prawda, światową i jak to jest widziane po, powiedzmy, no, tych ponad stu latach. I co więcej, chcę jeszcze powiedzieć, że temu wykładowi w Uniwersytecie Otwartym A G H profesora Wołkowskiego będzie towarzyszyła wystawa w Bibliotece Głównej A G H, którą on też przygotuje, dokumentacja piękna też pod względem estetycznym właśnie no, dokonań rodziny Curie. I, no, oczywiście poza tym oferujemy wiele innych ciekawych wykładów, między innymi Profesora Tadeusiewicza, związany z współpracą interdyscyplinarną, z wykorzystaniem no, postępu techniki informatycznej i w tworzeniu społeczeństwa opartego na wiedzy i w działaniach prozdrowotnych. Więc znowu coś dla wszystkich bardzo istotnego. Cały czas mamy na uwadze, można powiedzieć, jedną myśl przewodnią, mianowicie, żeby był prawdziwy postęp nauki i techniki, bo myślę, że się Państwo zgodzicie ze mną, że wtedy jest postęp, kiedy właśnie nowe odkrycia naukowe, nowe dokonania techniczne lepiej służą człowiekowi, po prostu lepszej jakości życia nas wszystkich, lepszej ochronie tego światowego dziedzictwa kultury, które mamy w Krakowie i zarówno zdrowia, jak też tych zabytków nie możemy chronić, nie wykorzystując nowych osiągnięć techniki. A więc myślę, że to jest dobry punkt do pewnej refleksji i wszystkich zachęcam właśnie do udziału w wykładach i dyskusji, która właśnie prowadzi do takiej refleksji. Jak żyć, żeby to życie było ciekawe i pożyteczne. Dziękuję.